Nieopodal Kuttenberga, w lokalizacji, którą aktualnie pokazuję wam na mapie, możemy odnaleźć prawdziwe dinozaury. Aby się tam dostać, najpierw musimy sforsować bardzo trudny zamek, więc zalecam podszkolić się w złodziejstwie. Następnie przyda nam się na pewno pochodnia i rozjaśnienie ekranu, gdyż wchodząc do budynku będziemy kierować swoje kroki do wydrążonej sztolni, która prowadzi dosyć głęboko pod ziemię. Schodząc w dół nic szczególnego nie znajdziemy, ale na końcu naszej podróży będziemy mogli zobaczyć wspomniane wcześniej prehistoryczne stworzenia, które wydają odgłosy kurczaków. Podobne dinozaury możemy zobaczyć również podczas fabuły w przerywnikach filmowych, trzeba być jednak uważnym. Jeśli chcielibyście zobaczyć te dinozaury z bliska, to aby sforsować tą barykadę, tą zaporę z drewna, musimy wpisać odpowiednie komendy, które teraz wyświetlę wam na ekranie. Na dzisiaj to tyle. Jeśli chcielibyście, abym pokazywał wam więcej tego typu ciekawostek, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do zobaczenia, cześć!